Bez ociągania, biegiem do kina. Na farmie wstał nowy dzień, ale Shaun ma dość codziennej rutyny. Postanawia zorganizować kolegom baranom dzień wolny. Przygotowuje plan pozbycia się farmera tylko na jedną dobę. Na początku wszystko przebiega zgodnie z planem, a potem wszystko idzie nie tak. Gospodarz trafia do wielkiego miasta, gdzie nabija sobie guza i traci pamięć. Stado baranów w towarzystwie psa pasterskiego podąży za nim, by spróbować sprowadzić opiekuna do domu. Nie będzie łatwo, zwłaszcza że w mieście grasuje niezwykle ambitny hycel. Baranek Shaun zrealizowany jest w technice animacji poklatkowej, więc samo patrzenie na tak pięknie zrobiony kawałek rzadkiego dziś typu filmu sprawia ogromną przyjemność. Tytułowa postać po raz pierwszy pojawiła się w filmie o Wallace'ie i Gromicie, potem dostała wciąż kręcony serialowy spin-off, a teraz zawitała wreszcie w kinach. Trudno nie zakochać się w beczących zawadiacko baranach, których pyszczki cwaniacko wędrują w bok, gdy się śmieją. Towarzyszy temu świetna ścieżka dźwiękowa z kawałkami takich kapel jak Madness czy Primal Scream. Fabuła jest prosta, ale nie to jest w Shaunie najważniejsze. Film przepełniony jest zabawnymi gagami, nawiązaniami do klasyki kina, które zrozumieją tylko starsi widzowie i wszystkim, czego potrzeba, żeby zarówno dzieci, jak i dorośli bawili się wyśmienicie. To będzie z pewnością jedna z najwspanialszych animacji ledwo co rozpoczętego roku. Lubię kino nieme. Ostatnim niemym filmem, który dostał Oscara, był Artysta. Skoro on dostał, to barankowi Shaunowi Oscar też się należy.